Właśnie wróciliśmy do domu z długiej wycieczki. Byliśmy w górach cały dzień. Nie?
Jak się czujesz przed pierwszą wycieczką?
<laughs> Ale brudna. Dzień dobry. No i jak pierwsze wrażenie, ale mamy miejscóweczkę na piknik, co? Jak się spaceruje na brzuchu?
Trzeba rozprostować kości, tak?
Boże, to też jest piescik. A to gdzie capa?
O, tata już nakłada.
No.
O. Pewnie jest e, trujący, więc tata będzie uważał, żeby zaraz nie było hejtu. <laughs> To są na pewno jakieś, które dzieci nie mogą patrzeć, nie mogą wąchać, ani nie mogą jeść.
Capa jest podłączona pod stały wodopój. Lep, lepsze niż Ben and Jerry, nie Żabson?
Kochani, nic nie jest lepsze niż Ben and Jerry.